Psalm trzydzieści siedem Dawida. Nie pałaj zawiścią do złoczyńców, ani nie zazdrość tym, co się dopuszczają nieprawości, bo uschną szybko jak skoszona łąka i zwiędną jak zielona trawa. Miej ufność w Panu i czyń dobro, byś mógł bezpiecznie mieszkać w swoim kraju. Znajdź rozkosz w Panu, a On spełni pragnienia twego serca. Skieruj do Pana swe kroki, ufaj Mu, a On będzie działał. Uczyni twą sprawiedliwość jak światło, a twoją prawość jak jasność południa. Zatrzymaj się w ciszy przed Panem i Jemu zaufaj. Nie zazdrość temu, komu się powodzi, ani człowiekowi podstępnemu. Przestań się gniewać i porzuć oburzenie. Nie pałaj zawiścią, byś źle nie postąpił. Bo złoczyńcy będą wytępieni, a ufający Panu posiądą ziemię. Bo wkrótce znikną bezbożni, daremnie będziesz ich szukał, bo już ich nie będzie. Łagodni zaś posiądą ziemię i będą się rozkoszować pełnią pokoju. Bezbożny prześladuje sprawiedliwego, zgrzyta na niego zębami. Lecz Pan śmieje się z niego, widząc, że jego dzień nadchodzi. Bezbożni dobywają miecza i napinają łuki, aby przeszyć ubogiego i nędzarza, by wymordować ludzi prawych. Lecz ich miecz przebije ich własne serca, a ich łuk będzie złamany. Lepszy jest niedostatek sprawiedliwego niż wielkie bogactwa bezbożnych, bo ramiona bezbożnych będą złamane, a sprawiedliwych Pan podtrzymuje. Pan zna ścieżki nieskalanych, ich dziedzictwo będzie trwało wiecznie. Nie zawiodą się w czasie nieszczęścia, w dniach głodu będą nasyceni. Bezbożni natomiast wyginą. Wrogowie Pana przeminą jak uroda łąki i jak dym się rozwieją. Bezbożny pożycza, ale nie zwraca, a sprawiedliwy lituje się i daje. Ci, których Pan błogosławi, posiądą ziemię, a których przeklnie, zostaną wyniszczeni. Pan umacnia kroki człowieka, kiedy podoba się mu droga jego. Choćby się potknął, nie upadnie, bo Pan trzyma go za rękę.
Byłem młodzieńcem i już się zestarzałem, lecz nie widziałem sprawiedliwego, by był opuszczony, ani jego potomstwa, by o chleb żebrało. On w każdym czasie lituje się i pożycza. Błogosławione będzie jego potomstwo. Wystrzegaj się zła i czyń dobro, a przetrwasz na wieki. Bo Pan miłuje prawość i nie opuści swoich świętych, będzie ich strzegł na wieki. Nieprawi zaś zostaną ukarani, a potomstwo bezbożnych wyginie. Sprawiedliwi posiądą ziemię i wiecznie będą na niej mieszkać. Usta sprawiedliwego wypowiadają mądrość, a jego język głosi sprawiedliwe wyroki. W sercu ma prawo Boże, nie zachwieją się jego nogi. Bezbożny czatuje na sprawiedliwego i usiłuje go zabić. Lecz Pan nie zostawi go w ręku tamtego i nie pozwoli skazać, gdy będzie sądzony. Wyczekuj Pana i idź drogą, którą wytyczył, a wywyższy cię, abyś posiadł ziemię i ujrzysz, jak giną bezbożni. Widziałem, jak bezbożny się pysznił i rozpierał jak cedr rozłożysty. Przechodziłem obok, a już go nie było. Szukałem, lecz nie znalazłem po nim śladu. Strzeż niewinności, przestrzegaj prawości, bo kto zaprowadza pokój, zostawi potomstwo. Nieprawi zostaną całkowicie wyniszczeni, wyginie potomstwo bezbożnych, a sprawiedliwych Pan obdarzy zbawieniem. On jest ich obrońcą w czasie utrapienia. Wspomaga ich Pan i wybawia. Wybawia od bezbożnych i uwalnia, gdyż do Niego się uciekają. Amen.